Tutaj najlepsze no to by były na przykład kierunki ekonomiczne, ekonomia, finanse, bankowość, rachunkowość. O, proszę, to biuro już jest naznaczone i w tym biurze nie inwestujemy. Zniechęca się do tego, sprzedaje, bo jakaś tam informacja wyszła, tak jak na przykład teraz firmy gamingowe była zła informacja odnośnie gry, o poprawkach.
Maj za oknem, dalej chłodno. Co doktor zrobi, gdy zaczną się pierwsze upały? Doktor Rafał Parvi, ekspert w zakresie finansów, bankowości, rachunkowości, specjalista w temacie inwestowania i, co warto wspomnieć, doktor nauk w Wyższej Szkole Bankowej w Opolu. Dzień dobry, panie doktorze. Zaczniemy może od kwestii kluczowej, bo jak wiemy, inwestowanie jest bardzo ważnym etapem, tak samo jak oszczędzanie, ale po oszczędzaniu nadchodzi czas na coś, dzięki czemu można te oszczędności pomnożyć. No i właśnie jest to inwestowanie. No i w jaki sposób i w co najlepiej jest inwestować w tych czasach, w dobie pandemii?
Tak, czyli najlepiej tutaj już jak wiemy, że nastąpił duży odpływ środków też z banków, no i przede wszystkim będziemy inwestować w ziemię. To jest jako pierwsza rzecz, dlatego że chcemy się ustrzec przed takimi pandemiami i tym samym w ziemię, jakąś działkę rekreacyjną albo nawet dom. Bardzo duże zapotrzebowanie jest teraz na domy, a nawet, uwaga, na o mniejszej powierzchni. A to oznacza, że chcemy mieć ten skrawek nawet swojej ziemi i chcemy się tam schować przed światem zewnętrznym. Następnie, jeżeli ktoś chce już pomnażać te środki, no to oczywiście są obligacje, akcje, ale przede wszystkim też instrumenty finansowe dużego ryzyka, czyli na przykład kontrakty terminowe, instrumenty pochodne właśnie, opcje i tym podobne. Czyli widać, że jak najbardziej możemy inwestować w dobie pandemii i nawet nieźle na tym zarobić, dlatego że nie bójmy się inwestowania, nie bójmy się tych spadków, takie jakie były spektakularne w dwa tysiące dwudziestym, jak się pandemia zaczęła, ale patrzmy na to z innej perspektywy, na to, że my właśnie możemy zarobić i wyprzedzić tych inwestorów, którzy właśnie się w tym momencie bali zainwestować, a wszystko wyprzedali.
No tak wiadomo, często strach może ludzi zmusić do wielu rzeczy i tutaj warto pamiętać o tym, żeby inwestować tyle, ile można potencjalnie stracić, bo wtedy bezmyślnie można szybko sprzedawać, sprzedawać, żeby odzyskać jak najwięcej. A jak to mniej więcej wygląda w stosunku y, możliwości uzyskania, możliwości straty w takich inwestycjach? Które są najbezpieczniejsze, które są najmniej bezpieczne?
No, najlepsze by były lokaty, ale na tych lokatach, jak wiemy, <laughs> po tych y, zawirowaniach i pandemii to jest zero przecinek jeden procent stopy bazowej, to jest nic, można powiedzieć tyle co nic, bliskie zeru. A w związku z tym, y, jak ktoś nie chce nic robić, kupuje sobie obligacje i czeka spokojnie, aż mija rok, dwa, trzy, cztery i y, następnie może realizować swoje zyski. Natomiast, czyli tą premię, która będzie dołożona. Natomiast jeżeli nie mamy na to czasu ani ochoty, a chcemy coś szybciej zarobić, to wówczas należy zainwestować między innymi w akcje lub w instrumenty finansowe o większym ryzyku, bo jak wiemy, im większe ryzyko, tym większa premia. A w związku z tym na akcjach może to być nawet kilkadziesiąt procent, no może nawet to sto procent i dwieście procent, ale też trzeba się liczyć z ryzykiem spadków i utraty tej premii, jeżeli szybko nie wyjdziemy z tych akcji, czyli nie sprzedamy. Natomiast również instrumenty finansowe to już jest ponad sto procent ryzyka, na przykład kontrakty terminowe na indeks, czyli na przykład na WIG dwadzieścia. To tutaj możemy zarobić ponad sto procent i to nawet w ciągu jednego dnia, ale musimy się liczyć też z takim samym ryzykiem utraty środków, również ponad sto procent. Dlatego należy wybierać ostrożnie, nie inwestować całego kapitału, a nawet dywersyfikować ten kapitał.
Oczywiście. No, ech, jakie są, może tak, jak ktoś zaczyna już takim inwestowaniem, to jaki kierunek nauczania może obrać, aby móc jak najlepiej zacząć inwestować i pomnażać swój kapitał, nawet jeszcze jako uczeń szkoły średniej?
Tutaj najlepsze no to by były na przykład kierunki ekonomiczne, ekonomia, finanse, bankowość, rachunkowość, czyli wszystko, co jest związane z pieniędzmi, bo cały świat się właściwie obraca wokół tych pieniędzy. No, bez pieniędzy nie możemy nawet realizować swoich marzeń jako takich. Ale y, praktycznie właśnie podchodząc do sprawy, to między innymi, tak jak powiedziałem, ekonomia, finanse, bankowość, rachunkowość, czyli te kierunki już w szkole średniej obrane i kontynuowane na studiach dadzą nam bardzo duże efekty.
Mhm. Rozumiem. No tutaj u nas w Opolu, w najbliższej szkole, jaka jedyna szkoła, która uczy kierunków ekonomicznych, to jest Zespół Szkół Ekonomicznych yy, imienia generała Stefana Roweckiego. No ale też warto wspomnieć o tym, że tam są kursy, dzięki czemu można wyjść ze szkoły nawet z trzema tytułami. No a po szkole średniej, jeśli ktoś dalej chce się rozwijać w stronę ekonomii, w stronę finansów, no to i wielu innych, to wychodzi do wyboru Wyższa Szkoła Bankowa w Opolu. A wchodząc do tematu, jak taka osoba, która zaczyna swoją przygodę z inwestowaniem, może odróżnić giełdę od takich na przykład rynków finansowych jak Forex, na których roi się od nieuczciwych brokerów, no i słyszymy bardzo dużo o oszustwach, jakie następują na takich rynkach.
Tak, to tutaj trzeba sprawdzać w ogóle certyfikat, czy ma pozwolenia w ogóle na prowadzenie tego domu maklerskiego, biura maklerskiego, w ogóle całej instytucji tej finansowej, czy w ogóle spełnia wymogi rynku, czy Komisji Nadzoru Finansowego. No i tym samym y, sprawdzić, czy faktycznie funkcjonuje na tym rynku od jakiegoś czasu i ile osób w niej uczestniczy, czy to jest tylko taki jednorazowy nasz, czy innych jakieś uczestnictwo, albo wiele negatywnych też komentarzy na ten temat, co można zresztą przeczytać w różnych rozporządzeniach, a przede wszystkim opierając się na słowie Komisji Nadzoru Finansowego, gdzie to będzie wskazane, że o proszę, to biuro już jest naznaczone i w tym biurze nie inwestujemy. Czyli to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, no to faktycznie musimy zobaczyć, w co chcemy inwestować. Czy to będą właśnie instrumenty finansowe bardzo dużego ryzyka, Forex. Tutaj też przestrzegam, bo to już niestety dwadzieścia cztery godziny możemy grać na walucie. Wyjdziemy gdzieś tam na przykład przespać się i rano już obudzimy się o połowę portfela mniejszym, mniejszym zasobów w portfelu. W związku z tym no, nie będzie to takie dość ciekawe. Dlatego najpierw proponuję od tych łatwiejszych instrumentów, od akcji, jakiś powiedzmy, niech to będą instrumenty pochodne, gdzie mamy możliwość y, uczestnictwa w grze, na przykład od rana, y, czyli od dziewiątej, ósmej czterdzieści pięć instrumenty pochodne, do siedemnastej pięć, do zamknięcia naszej giełdy.
Tak. A tak z doświadczenia doktora, y, sposób inwestowania, jak, bo jest pan bardziej traderem, czy bardziej takim y, zwolennikiem inwestycji długoterminowych w, w sytuacji na przykład na giełdzie? Y, wa- lepiej jest kupywać dzisiaj, za dwie godziny sprzedawać, patrzeć na zyski cały czas, czy lepiej jednak kupić, zostawić, niech poleży i za jakiś czas sprawdzić, czy, czy cena wzrosła?
Tak, i ja jestem właśnie i jednej opcji, i drugiej, dlatego że jedna opcja jako day trader to zarabiam to, co mogę tutaj w ciągu dnia i to możemy inwestować i tak dalej, z tego korzystać cały czas, ale też trzeba patrzeć na przyszłość, dlatego jest dywersyfikacja portfela i w związku z tym instrumenty o mniejszym ryzyku, instrumenty o większym ryzyku. A natomiast o tym mniejszym to długoterminowo i między innymi na przykład od, tak jak powiedziałem, to jakichś akcji, czy nawet obligacji, które nawet jak się znajdą w portfelu, zawsze dadzą nam tą y, przysłowiową dodatkową złotówkę w przyszłości. A jest jeszcze jedna opcja. Kupując takie obligacje, możemy otrzymać, dać je pod zastaw na rachunku maklerskim i osiemdziesiąt procent tej kwoty wykorzystać z kolei znowu na kolejne inwestycje.
No, w takiej sytuacji to można na tym dość dużo zarobić, no i jeszcze to trochę bezpieczniejsze.
Dokładnie.
A jakby tak patrząc na inwestorów, jakie są takie najczęstsze błędy początkujących inwestorów?
Przede wszystkim kupują akcje, jeżeli coś traci na akcji ktoś, nawet nie, jeżeli chodzi już nie, jeżeli nie ma nawet tego okresu pandemii, zniechęca się do tego, sprzedaje, bo jakaś tam informacja wyszła, tak jak na przykład teraz firmy gamingowe była zła informacja odnośnie gry, o poprawkach, te akcje spadły, ale to na pewno znowu pójdzie do góry, wróci i widać, że na przykład spadki sięgają nawet stu procent od wierzchołka, no i ktoś już jest zniechęcony. Oddaje to na dołku i traci, bo za chwilę ta akcja znowu idą w górę. Zatem nie można tego robić pochopnie. Nie można robić tego pod wpływem emocji. Trzeba jeszcze raz przeanalizować sytuację, a nawet zrobić to jutro, bo to, co zrobimy jutro, no będzie może korzystniejsze, jak coś przemyślimy, zresztą tak jak w życiu i, i, i wszędzie, aniżeli to, co zrobimy pochopnie i stracimy bardzo dużo. Dlatego też należy dokonywać analizy technicznej, fundamentalnej, sprawdzić, czy faktycznie, no, czy faktycznie ten majątek tej firmy jest aż tak niski i wyjdzie, że nie jest, a w związku z tym nie wyprzedajmy tego na takiej, przy takiej wartości akcji, gdzie to jest niekorzystne i absurdalne, bo na przykład wszyscy tak zadziałali pod momentem, pod danym momentem, w danej chwili.
No właśnie, tutaj kłania się efekt owczego pędu. Też widocznie jak niektórzy widzą, że coś rośnie, przykładowo Bitcoin rośnie, to wszyscy zaczynają wchodzić, a może się okazać, że to po prostu jest szczyt bańki.
Dokładnie.
No ale jeśli ktoś chce inwestować, ale jednak boi się podjąć ryzyka i zdecyduje się jednak na te na przykład lokaty w banku, no to jakie według doktora mo- może liczyć lokaty w banku? Jakie są według doktora przewidywania stóp procentowych w bankach?
Oczywiście tak, tutaj przewidywania są takie, że na pewno już ta pandemia no powoli się kończy. Mam nadzieję, że nie będzie czwartej fali, nawet jakby była, to już ile mamy milionów, dziesięć ponad zaszczepionych osób, później już drugie szczepienia, a druga dawka, a jeszcze ewentualnie kolejne osoby, czyli już widać, że to się już powoli wykrusza, ta pandemia, w związku z tym kończy, a jeżeli tak, na pewno te stopy pójdą w górę, bo te stopy były obniżone właśnie po to, żeby wesprzeć gospodarkę i przedsiębiorców, żeby odciążyć ich od tych odsetek, jakie płacili, przynajmniej od kredytu. A w związku z tym, jak pójdą stopy, znowu te pieniądze zostaną zebrane z rynku i te lokaty będą już lepiej oprocentowane, już to się będzie opłacało. A jak się będzie opłacało, no to widać, że nawet jak ktoś nie chce nic robić, nigdzie inwestować, chce mieć święty spokój, tylko leżeć tutaj pod parasolką, jak jest lato i opalać się później, no to nie musi się niczym martwić i ma te pieniądze na lokacie lub na obligacji. Czyli widać, że na pewno te stopy pójdą w górę i myślę, że wrócą do bazowej półtorej procenta.
Hmm, czyli stanowisko pana będzie jasne y, co do utrzymywania depozytów w bankach jako płatne, no bo jeden bank już zdecydował się na taki krok, czego Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów nie pochwalił, no a ostatecznie N B P nie pozwolił na taki krok. Czyli uważa pan, że raczej depozyty w bankach nie będą płatne?
Dokładnie. Nie, myślę, że nie będą płatne z tego względu, że faktycznie powstałby taki lekki chaos, dlatego że wszyscy zaczęliby ściągać te środki, no bo ktoś zdroworozsądkowo myśląc patrzy, no skoro mam jeszcze dopłacać do tego, że trzymam pieniądze, z których i tak nic nie mam, no to to byłby absurd, a w związku z tym zaczęto by inwestować w dobra, usługi i tym samym znowu ta inflacja by była o wiele wyższa, no bo jak rzucilibyśmy znowu ileś tam środków na rynek, o ile więcej, to towary zaczęłyby znacząco drożeć.
No oczywiście, a taka sytuacja przypomniałaby to, co jeszcze niedawno działo się w Grecji. Znaczy, tak według doktora, kredyty inwestycyjne to jest narzędzie dla każdego, czy jednak tylko dla bogatych, którzy już mają jakieś zaplecze finansowe?
Myślę, że dla każdego, dlatego że tutaj inwestować może każdy, a przede wszystkim te kredyty inwestycyjne cały czas słyszymy, są różne dla małych, dla mikroprzedsiębiorców, osób fizycznych, dla dużych firm też jak najbardziej, bo dzięki inwestycjom wzrasta nam później, wzrastają aktywa trwałe i tym samym firmy się rozwijają. Natomiast dla małych tutaj przedsiębiorców jednoosobowych, właśnie mikroprzedsiębiorców, a nawet osób fizycznych, również te kredyty są o tyle dobre, że nie dość, że inwestujemy, to jeszcze liczymy na to, że w danym terminie nastąpić zwrot kapitału, a do tego ta duża premia, no bo skoro inwestujemy, to nie po to, żeby tylko zwrócić swój kapitał po jakimś czasie, ale również otrzymać tą premię wyższą aniżeli rynkowa stopa zwrotu.
Rozumiem. No, dziękuję panu doktorowi za tę rozmowę. Na pewno rzeczy i tematy poruszone w tej krótkiej, bo krótkiej, ale jednak treściwej i bardzo ważnej rozmowie pomogą początkującym inwestorom w podjęciu i osiągnięciu swoich celów. No tak na koniec, mamy prawie maj za oknem. Dalej chłodno. Co doktor zrobi, gdy zaczną się pierwsze upały?
No myślę, że gdzieś wreszcie pojadę i że wreszcie ta gospodarka będzie otwarta w każdym województwie, nie tylko w wybranym, bo tak trochę dziwnie się czuję z drugiej strony, że <laughs> właściwie teraz może, można też pojechać gdzie indziej i tam już jest kilka rzeczy otwartych, ale u nas na przykład nie. Czyli mi chodzi mi o południową Polskę. Dlatego też myślę, że każdy już z tego skorzysta, bo każdy jest chętny tutaj, jak ja to mówię, naładować e, e, akumulatory na słońcu i zacząć kolejne inwestycje.
Oczywiście. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Ci, tych, którzy słuchają jako podcast, za, yy, za to, że słuchali naszej rozmowy i może do kolejnej. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.